Witam serdecznie. Damian Akwarysta. No, dłuższy czas nic nie nagrywałem, tak więc postanowiłem dzisiaj coś nagrać z moim synkiem, Filipkiem, który również tutaj przyszedł do taty, tak? Pooglądać akwarium. Co tam słychać ciekawego w zbiorniczku? Oprócz tego, że się synuś interesuje. Tak więc lubi sobie tutaj i popatrzeć, co się dzieje w akwarium. I ma już 1,5 roku, tak więc już jest duży chłopak. Tak więc zainteresowanie jego rośnie. No dobrze, przejdźmy może co tam w zbiorniczku, bo trochę czasu nie nagrywałem. Tutaj na pierwszym planie skalarki Manacapuru. Nabyłem 6 sztuk. Planowałem altumy, ale jednak altumy są no, sporo droższe, tak więc postanowiłem zaopatrzyć się Manacapuru. Piękne, ładnie wyrośnięte, wszystkie zdrowe, proste. 6 sztuk jest tych skalarków. Tak więc to jest jeden z nabytków. Doszły 3 dyskowce. W sumie jest, te starej ekipy są 4, te duże. Tutaj 3 sztuki. I tutaj czwarta. Ach, doszły tutaj dwa małe. Jeden jest tutaj, drugi jest tam z tyłu, widać go za liśćmi. I jeden dyskowiec jeszcze tutaj, kobalt. Akurat tutaj z boku sobie siedzi. Co tu jeszcze w akwarium się zmieniło? Kiryśniki porosły potwory. 3 sztuki tutaj, dwa pięknie wachlują z przodu. Myślę, że o, tutaj mamy pięknego samca. Samca z racji tego, że na płetwie piersiowej ma czerwony odcień. Taki wyrazisty promień. Także to jest to. I moje skalarki. Synuś znów dobiegł do akwarium. Co tutaj jeszcze? Mieczyki koi, 5 sztuk. Posiadam również taka rybka. O, tutaj są te dwa nowe dyskowce. Teraz z przodu. No, są małe sztuki jeszcze. Tak więc kiryśniki szaleją.
Lotos. No roślinki są jakie są, na razie no nie jest gęsto, po prostu są to takie rośliny nie rosną zbyt wysokie, tak więc roślinność jest taka po prostu jak na razie cały czas skromna. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Synek dosyć przeszkadza, tak więc ciężko tutaj się zaczyna nagrywać. Doszedł filterek kolejny. Jeszcze. No chyba nic z tego filmu zbytnio nie będzie, jak zaraz synek nie dasz spokoju. Doszedł filterek kolejny, tak więc mam tego swojego Aquaela Ultramax 1500, Unifilter 950, no i doszedł mój Hinol, który miałem we wcześniejszym zbiorniku. 400 HW 603B, czyli czas pracuję akwarium na trzech kubełkach. Doszły 4 kiryski Sterbaja, małe, także jest razem 8. Doszedł fajna odmiana glonojadka L201, 3 sztuki. Ale teraz na tę chwilę nie mogę tu nic znaleźć. Jest to ładny taki kropkowany glonojad. To tam będzie, o tutaj widać tylko ogonek tam koło kiryska, ale to ciężko, ciężko tutaj coś zaobserwować. No synek jest niestety teraz już tak absorbujący, że nie odstępuje taty na krok. Tak więc gdzie tata, tam i on. No nie bardzo jestem w stanie tu teraz uchwycić te zbrojniki. Są 3 sztuki. Nieduże. Bardzo widzę, że przyciąga go kamera. Filipka, tak? Przyciąga kamera, tak? Misiaku. O, mamy. Jest glonojadek, jest tutaj. Taki kropkowany. Tak więc no, taki ładny kropkowany, czarny, białe kropki. Piękna odmiana, tak więc mam już L199, L200 i L201. Także no, na razie nic tu więcej się nie wynurza. I tak to tutaj sobie hula. Oczywiście cały czas nawożę CO2. Zostaw szafeczkę. No niestety, ale Filipek, ale uspokój się, no dlaczego tak robisz? No tata tutaj nagrywa, a ty co? Co? Przeszkadzasz tacie? No jak to tak? Taki. No jak to tak? Taki niegrzeczny <laughs> jesteś, niegrzeczny. No, niegrzeczny. Dołożyłem również światła. Druga Sonson beleczka 24 W. Także razem mamy teraz 48.
Żeby po prostu, no dużo, jednak ta jedna to było mało. O, tutaj może zbliżenie na glonojadka, bo troszkę się wynurzył. No musicie Państwo wybaczyć, ale synek jest po prostu bezwzględny dla taty i jego nagrywania. Także tutaj o, piękne skalarki. No bardzo ładne. Jestem z nich zadowolony, bo po prostu no jest to odmiana taka już skalara szlachetna, można powiedzieć. Bo to Manacapuru, tak więc nie jest to jakiś taki pospolity skalar, tylko już tak to po prostu ładniejszy. Ładniejszy, prościejszy, bardziej, jakby to powiedzieć, szlachetny. Po prostu skalarek, tak? Pięknie one tutaj będą miały czerwony promień, ten do góry będzie. Jak po prostu podrosną. Cały czas nawożę CO2. Tak więc to się pod tym względem się nie zmieniło. No i synuś broi, tak? Synuś broi, tak więc no ciężko, ciężko nagrywać, także co ja mogę na to poradzić? Taki wiek. Co zrobimy? Dlatego też zamykania na szafkach przeciwko synkowi, ale on sobie już zaczyna z tym radzić, także siłę ma. Tak więc, no niestety. No i tak się prezentuje mój zbiorniczek na tą chwilę, no po prostu tak. Jest już rybek sporo. Tak więc roślinki zielone. Doszedł jeszcze tutaj anubias taki. Mam go też jakiś czas, tak więc na razie nie ma tragedii przy tym anubiasie z glonami. No tutaj właśnie ładnie sobie pływają rybcie. Skalary teraz naprawdę ożywiły to akwarium, bo tak się zrobiło pełno, jak doszło tych skalarów. Kosiarki strasznie porosły. No i tak ogólnie wszystko urosło, nic tu za bardzo w sumie nie zdechło. Chyba jeden dyskowiec tylko tam jakiś czas temu padł z tych większych. To też z powodu chyba, że bardzo się pogorszyła tutaj u nas woda w kranie. Nie robiłem badań, niestety nie badałem wody przez jakiś czas i się okazało, że jest no, niesamowicie twarda, że wychodzi chyba ponad 30 twardości, tak więc co było coś strasznego, tak więc teraz kranówki nie daję wcale. Przy każdej podmiance pół na pół robię RO z wodą z czajniczka. Z czajniczka zmiękczającego, czyli tam z Dafi, tak, po prostu.
I mam te filtry po prostu na super twardą wodę i po prostu i tą wodę pół na pół wlewam po prostu razem z wodą RO, żeby ta woda jako tako im rybkom pasowała, bo no w kranie woda jest tragiczna. Przynajmniej w naszym rejonie od czasu pandemii się po prostu no coś strasznego stało, tak, z wodą. Nie wiem, jak tam u Państwa, innych akwarystów to jest, jeżeli tam też lejecie kranówkę, to radziłbym sobie przebadać, bo no nie jest dobrze, nie jest dobrze. Moim zdaniem teraz ta kranówka tutaj na przykład w Kaliszu nie nadaje się do rybek praktycznie wcale, może do Malawi, bo te ryby lubią twardą w sumie wodę, ale tutaj to się po prostu, no jeśli chodzi o jakieś paletki czy coś takiego, to ta woda to jest koszmarna. Tak więc tak to wygląda mój zbiorniczek. No palecie śmigają, zadowolone. Skalarki również, tak więc wszystko sobie tutaj hula. Tutaj ten lotos pięknie liście powypuszczał. Ten też teraz odbił troszeczkę, jak zacząłem tą wodę, troszeczkę zbadałem i no wziąłem się za tą wodę, bo po prostu rośliny też zauważyłem, że mi strasznie marniały. Jednak ta woda to była katastrofalna po prostu. A teraz widzę, że zaczynają odżywać. Tutaj do góry mój L200, jeden z L200, ten zielony piękny. Też cudny odmiana glonojada. No i tak to sobie. A skalary, jak skalary pchają się po prostu. Pchają się do kamery. O, ten już pięknie widać, jak zaczyna się czerwienić do góry i to jak już będą już po prostu dużo większe, jak już urosną jeszcze bardziej, tak więc to będzie taki no, znak rozpoznawczy tego Manacapuru skalarków, że ta czerwień właśnie do góry. Tu sobie po prostu pływają. I tak sobie to wygląda na tą chwilę. Tak więc no filtrację musiałem zwiększyć. 3 kubełki teraz na 300 litrów i dwie żarówy 48 W razem, biało-niebieskie, plus dwie grzałeczki. Po prostu i butla CO2. No i woda jest ok w miarę. Po prostu można powiedzieć, no woda jest czyściutka teraz, ale to też ja te kubełki tak średnio raz na 2 miesiące czyszczę, tak? To znaczy gąbki, prefiltry, wszystko czyszczę dokładnie, a media tylko wyjmuję i wkładam, tak, wiesz, żeby nie wypłukiwać tych bakterii. Zalewam później wodą z akwarium i tak to u mnie wygląda.
Tak więc tak, to tutaj sobie rybcie śmigają. No ogólnie jest ok. Chciałem połączyć paletki ze skalarami i póki co od kilku dni mam skalary, jest na razie fajnie się dogadują, nie ma żadnych tam między nimi jakichś większych po prostu potyczek czy cokolwiek. Żyją sobie zgodnie i jest ok. Myślę jeszcze o tej roślinności, żeby to troszeczkę jeszcze dołożyć, ale zobaczymy. Wszystko spokojnie. Chciałbym teraz jeszcze się skupić na pokrywie jakiejś oryginalnej, ale to też w czasach pandemii ciężko po prostu znaleźć jakiegoś producenta, który się tak na tą chwilę by zajął, bo no było na OLX-ie trochę tych ludzi, a teraz no nie ma nikogo, tak więc nie wiem. Się wycofali, czy trzeba poczekać być może. Ciężko znaleźć kogokolwiek. I mój synuś idzie, może proszę bardzo. Buteleczka w usta i piłeczkę przyniósł, tak więc będziemy grać w piłkę zaraz. No ostatni rzut na akwarium. I tak sobie hula. I cieszy wieczorami, jak jest chwila odpoczynku. Synuś pójdzie spać, to wtedy możemy posiedzieć, popatrzeć, tak? Właśnie znów przyszedł do taty się przywitać, tak? Jesteś? <laughs> Dobrze. To by było na tyle. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hejka.